Bursztyn. Kamień życia. Złoto północy. Bursztyn to nazwa zapożyczona z języka niemieckiego. Powszechnie uważa się, że bursztyn występuje tylko nad Bałtykiem. Tymczasem są jeszcze w Polsce inne obszary, prawdopodobnie wcale nie mniej zasobne. To m.in. tereny Pomorza, Kurpiów i Borów Tucholskich. Bursztyn uważany jest przez radiestetów za kamień życia. Po staropolsku pięknie zwany jantarem. Najobficiej występujący na świecie bursztyn bałtycki jest skamieniałą żywicą drzew iglastych rosnących przed milionami lat na terenach obecnej Skandynawii. Jednak do dziś naukowcom nie udało się ustalić, kiedy dokładnie powstał oraz z jakiego drzewa pochodziła żywica, która stała się jego budulcem. Najprawdopodobniej miało to miejsce około 50 milionów lat temu, a roślina, z której pochodziła żywica, to drzewa z rodziny sosnowatych. Jednak stuprocentowej pewności i zgodności wśród naukowców nie ma. Bursztyn występuje na wszystkich kontynentach na świecie oprócz Antarktydy. Jednak największe jego złoża, obejmujące blisko 90% całych światowych zasobów, znajdują się nad Bałtykiem, w obwodzie kaliningradzkim na terenie Rosji. Odmiana występująca na tym terenie to bursztyn bałtycki zwany sukcynitem, zaliczany do najbardziej wartościowych. W sumie znanych jest około 60 odmian bursztynu. Bursztyn najczęściej występuje w różnorodnych odcieniach żółci, pomarańczu i brązu. Rzadziej spotykany bywa w kolorze czerwonym, zielonkawym, niebieskawym, fioletowym czy mleczno-białym. Żadna barwa nie jest jednak na stałe. Z czasem pod wpływem warunków atmosferycznych staje się coraz ciemniejsza i stopniowo zmienia się aż do brązowej. Z tego powodu mówi się o bursztynie, że to kamień wiecznie żywy. Bursztynowego proszku używano do wytwarzania maści, balsamów i mikstur przynoszących ulgę w rozmaitych dolegliwościach, od bronchitu po kłopoty z sercem. Podobno sam Mikołaj Kopernik uznawał bursztyn za skuteczny środek nasercowy. Bursztyn stanowił nie tylko wartościowy składnik licznych medykamentów, lecz także, jak sądzono, wykazywał właściwości lecznicze również w postaci nieprzetworzonej. Stąd też ogromna popularność wszelkich bursztynowych ozdób, którym przypisywano działanie terapeutyczne w bólach gardła, głowy, dolegliwościach jelitowych i w napadach szału. W XIX wieku traktowano bursztyn jako skuteczny środek dosłownie na wszystko, nawet na bezpłodność, co praktykowano m.in. w kurpiowskich wioskach. W dawnej medycynie zalecano, by sproszkowany bursztyn kłaść pod pościel, by zapobiegał bezsenności. Mikstury z niego używano do gojenia ran oraz aby ukoić zszarpane nerwy.
Według Encyklopedii Brytyjskiej bursztyn to jeden z lepszych leków na dolegliwości reumatyczne i astmatyczne. Korzystny wpływ bursztynu na organizm człowieka znalazł naukowe potwierdzenie wiele lat później. Udało się też wyjaśnić tego przyczyny. Ważną rolę odgrywa kwas bursztynowy zawarty w bursztynie bałtyckim. To związek roślinny, który znajduje się w niedojrzałych owocach, takich jak agryst, jabłka, winogrona czy rabarbar, a także w ziarnach maku, korzeniach buraka cukrowego i rzepy. Kwas bursztynowy to naturalny biostymulator, który reguluje funkcje nerek, jelit oraz układu nerwowego. Działa przeciwzapalnie i antytoksycznie. Podnosi też odporność i pozytywnie wpływa na procesy energetyczne oraz bilans kwasów w organizmie. Dlatego kwas bursztynowy bywa dodawany do maści oraz kremów na dolegliwości reumatyczne i astmatyczne, a także na owrzodzenia i podrażnienia skóry oraz na schorzenia oskrzeli, gardła i tarczycy. Drugim wartościowym składnikiem bursztynu jest olej bursztynowy. Olej i kwas są antyutleniaczami, działają dezynfekująco i bakteriobójczo, łagodzą skutki oparzeń skóry, odmrożeń, stłuczeń i ukąszeń przez owady. W bursztynie znajduje się też wiele innych cennych substancji, takich jak krzem, magnez, żelazo, wapń, potas, związki organiczne połączone z jodem, substancje lotne i kwasy żywiczne. W kosmetyce wyciągi z bursztynu wykorzystuje się przede wszystkim w kremach przeznaczonych do pielęgnacji cery zmęczonej i suchej, która utraciła gładkość, elastyczność i jędrność. Potwierdzono, że bursztyn posiada właściwości odmładzające, niszczy wolne rodniki, tym samym hamując proces starzenia. Dzięki bursztynowi cera staje się gładka, świeża i wypoczęta. Poprawia się jej koloryt, jest głęboko nawilżona, a naskórek szybciej się regeneruje. Według radiestetów bursztyn jest kamieniem życia, ponieważ może dostarczać naszemu organizmowi elektronów i jonów ujemnych. Równowaga pomiędzy tymi ładunkami jest warunkiem prawidłowego funkcjonowania organizmu. Medycyna naturalna zaleca noszenie kawałków bursztynu w kieszeni koszuli przy dolegliwościach sercowych. Utrzymuje się, że bursztyn przyłożony w okolicy splotu słonecznego stabilizuje pracę serca, układu krążenia i śledziony. Jantar posiada niezbędne do funkcjonowania minerały takie jak krzem, magnez, wapń, potas, żelazo. Dzięki tym pierwiastkom pomaga na dolegliwości związane z żołądkiem, woreczkiem żółciowym i nerkami. Kwas bursztynowy zawarty w kamieniu wspomaga perystaltykę jelit, poprawia pracę nerek. Ponadto jantar działa antybakteryjnie, uspokajająco, przeciwzapalnie i przeciwwirusowo. Pomaga w gojeniu ran, obniża ciśnienie tętnicze krwi i zwiększa odporność organizmu.
Moc bursztynu dodaje energii życia. Dzięki ciepłej, miodowej barwie pobudza pozytywne emocje i entuzjazm, co ułatwia walkę z życiowymi lękami. Bursztyn jest przyjacielem ludzi biznesu, a także tych, którzy dopiero chcą własny biznes rozpocząć. Energia jantaru potęguje siłę woli, asertywność, aspiracje i odwagę. Wspomaga upór w dążeniu do realizacji pragnień. W tajemniczy sposób otwiera wyobraźnię i rozbudza kreatywne myślenie, czego efektem mogą być śmiałe pomysły i projekty. Dawniej bursztyn stosowano jako amulet przynoszący szczęście i ochraniający przed złym okiem. Do dzisiaj przetrwała wiara, że kamień ten wpływa pozytywnie na psychikę, pobudza kreatywność i siły twórcze. W bursztynie zaklęte są niezwykłe moce, które odpędzają od jego właściciela wszelkie złe energie, a z ciała wyciągną wszelkie choroby. Już w starożytności używano bursztyn do zdejmowania uroków, klątw, a także do oczyszczania pomieszczeń z negatywnej energii, zwłaszcza po infekcjach i epidemiach. Jak rozpoznać bursztyn? Niestety w obecnych czasach często pojawiają się podróbki bursztynu. Zastępowany jest na przykład kopalem lub tworzywem sztucznym. Bursztyn jest ciepły i przyjemny w dotyku. Ponieważ jest dosyć miękki i delikatny, łatwo pęka. Trzeba uważać, aby go nie zarysować i nie uszkodzić. Znanym testem, który pozwala to zweryfikować, jest test ciężkości. Aby go wykonać, należy wrzucić kamień do słonej wody. W słonej wodzie pływa, a w słodkiej tonie. To najprostszy sposób sprawdzania jego autentyczności. Inna metoda polega na zatopieniu w kamieniu bardzo gorącej igły. Z bursztynu łatwo ją wyciągniemy, natomiast na przykład z kopalu niełatwo będzie ją wyjąć. Dodatkowo, gdy potraktujemy prawdziwy bursztyn wysoką temperaturą, pojawi się charakterystyczny żywiczny aromat. Kolejnym sposobem jest wykonanie badania właściwości elektrostatycznych. Prawdziwy bursztyn potarty suknem lub wełną rozgrzewa się i wykazuje właściwości elektrostatyczne. Przyciąga drobinki papieru, włosia, trawy lub tkanin. Następnym testem może być test UV. Bursztyn narażony na tego rodzaju promieniowanie przybierze barwę niebieskawą lub żółtawą. Tworzywo sztuczne nie zmieni kolorystyki, a kopal zrobi się biały. Według źródeł z końca XVII wieku podczas epidemii dżumy w miastach nadbałtyckich nie zmarł na tę chorobę żaden z pracujących tam bursztynników. Dlatego uważa się, że bursztyn chroni przed dżumą.
Noszenie bursztynu przy sobie oraz okadzanie dymem spalonego bursztynu miejsc dotkniętych zarazą zalecały ówczesne poradniki medyczne. Podobnie jak agaty i korale, bursztyny oczyszczają naszą aurę z negatywnych energii. Natomiast przeładowane oddają złą energię z powrotem swoim właścicielom. Dlatego trzeba je bardzo często myć i oczyszczać w roztworze soli, najlepiej morskiej. Po całodziennym noszeniu bursztynu wieczorem należy biżuterię umyć pod bieżącą wodą, aby spłukać nagromadzone w niej szkodliwe ładunki energetyczne. Dobrze jest zostawić go czasami na noc w wodzie z solą. W astrologii przypisywany jest w szczególności do znaków zodiaku bliźniąt, barana, lwa, strzelca, panny, raka i wodnika. Ale służy także wszystkim tym, którzy na daną chwilę potrzebują jego magicznych mocy.